Słuchajcie, stało się. W mojej okolicy też już zabrakło zdrapek Lucky7. Wziąłem dwie ostatnie sztuki. Cały czas gdzieś tam w Polsce jest 9 takich zdrapek o wartości 50 000 zł, bo cały czas 9 takich wygranych jest do wzięcia. U mnie dwie ostatnie zdrapki w promieniu 10 km już ich nie ma. No ale dałem się namówić w związku z tym na 3 jeszcze Big 777. To sobie zdrapiemy później. Teraz będziemy sprawdzać, czy Lucky7, te dwie ostatnie sztuki są dla nas szczęśliwe. Zobaczmy. Jak to działa, to już znacie. Wygrywające liczby to jest 19 i 12. Zobaczmy. 14, 25, 11, 26, czyli póki co nic nie trafiliśmy. Wszystko o jedno, widzicie to? Tutaj 12, 13, 11, 12, 18, 19, także no wszystko o jedno, ale to powoduje, że nie wygraliśmy. I ostatni Lucky7, słuchajcie, ostatni. I w mojej okolicy już ich nie będzie. Być może uda się je sprowadzić i gdzieś tam będą za tydzień. To być może jeszcze jakiś odcinek nakręcę i być może będzie 50 tysięcy. A być może jest tutaj, no sprawdźmy. Wygrywające liczby 16 i 29. Mamy 19, 15, 12, 11. No słuchajcie, no nieszczęście. <laughs> Nieszczęście, nie wygraliśmy. Czyli co, nie udało się zgarnąć 50 tysięcy złotych. Ten styczeń, w którym kupowałem, drapałem Lucky7, też już dobiega końca. Także ten mój challenge mogę podsumować, że straciliśmy trochę pieniędzy, ale ja tych losów naprawdę sporo kupiłem, więc dzięki temu wy macie większe prawdopodobieństwo wygrania 50 tysięcy. Jeżeli jest u was w kolekturze, wydajcie te 2 złote, może 10, kupcie 5 losów, a być może 50 tysięcy będzie wasze.